Rafał Jankowski przycisnął dłonie do zimnej szyby na dwudziestego piątego piętrze, czując pulsowanie w skroniach ciężaru piętnastu lat, w ciągu których budował Jankowski Holding Nieruchomości. W wieku czterdziestu dwóch lat patrzył, jak Warszawa rozciąga się niczym betonowy dywan obietnic, które w ciągu kilku godzin mogły już nie być jego. Odbicie w szybie ukazywało mężczyznę w bezbłędnie skrojonym garniturze i z głębokimi cieniami pod oczami, kogoś, kto od tygodnia nie spał spokojnie, odkąd zaginęła teczka z oryginalnymi dokumentami. Głos Marty dobiegł z uchylonych drzwi, naznaczony troską, której dziesięć lat wspólnego życia nie potrafiło już ukryć. Rafale, prawnicy przyjechali. Mecenas Marek Wiśniewski jest w sali konferencyjnej. Odwrócił się, poprawił krawat i poczuł ścisk w żołądku. Kopie nic by nie dały. Nikt by nie uwierzył w kopie, gdy Edward Szymański zasiał już ziarno wątpliwości we właściwych uszach, szepcząc o zawyżaniu kosztów, fikcyjnych umowach, zawyżonych cenach prac. Rywal wiedział, jak uderzyć tam, gdzie boli. W sali konferencyjnej mecenas Marek Wiśniewski kartkował dokumenty z ponurą miną kogoś, kto już toczył przegrane bitwy. Był to mężczyzna o siwych włosach i pewnych dłoniach, ale teraz te dłonie drżały niemal niezauważalnie. Rafale, bez oryginałów nasza obrona jest krucha. Edward uderzy mocno. Inwestorzy są już zdenerwowani, a banki... Zamilkł na dłuższą chwilę. Banki chcą gwarancji, których nie możemy zapewnić. Ile mamy czasu? Głos Rafała wyszedł bardziej ochrypły niż zamierzał. Spotkanie jest o czwartej. Jest. Mecenas Marek Wiśniewski spojrzał na zegarek. Jedenasta trzydzieści. Mamy cztery i pół godziny na cud. Rafał wrócił do okna, nie dlatego, że miał coś nowego do zobaczenia, ale dlatego, że patrzenie na prawników oznaczało pogodzenie się z porażką. Na dole życie toczyło się normalnie. Samochody, piesi, kurierzy, okazjonalni sprzedawcy uliczni. I wtedy to zobaczył. Mała dziewczynka, ośmio- czy dziewięcioletnia, bosa, w brudnych i podartych ubraniach, szła chodnikiem, ściskając skórzaną teczkę. Brązową, skórzaną teczkę. Identyczną z tą, którą stracił. Serce Rafała zabiło szybciej. Mrugnął, myśląc o mirażu, o rozpaczy tworzącej iluzję. Ale dziewczynka nadal tam była, przyciskając teczkę do chudej piersi, jakby chroniła skarb. Marta! Jego głos z pilnością przeszył biuro. Marta, zajmij się spotkaniem. Schodzę. Natychmiast. Nie czekał na odpowiedź. Nie czekał na windę. Zszedł dwadzieścia pięć pięter po schodach z sercem bijącym jak młot, garniturem przyklejonym do spoconych pleców, krawatem zerwanym na dziesiątym piętrze. Kiedy pchnął drzwi wyjściowe, poranne słońce na chwilę go oślepiło. Dziewczynka tam była. Stała na rogu, patrząc na witryny sklepowe z wyrazem kogoś, kto obserwuje świat, do którego nie należy.
Teczka wciąż była przyciśnięta do jej piersi. Rafał zbliżył się powoli, kontrolując oddech z drżącymi rękami. Nie mógł jej przestraszyć. Nie mógł stracić tej szansy. Cześć. Jego głos był cichy, ostrożny. Wszystko w porządku? Dziewczynka odwróciła się w obronnym odruchu. Jej ciemne oczy mierzyły każdy jego milimetr. Były to oczy zbyt stare na tę twarz. Oczy, które widziały zbyt wiele, które wcześnie nauczyły się nie ufać. Nie chcę niczego. Jej głos był cienki, lecz stanowczy. Nic złego nie zrobiłam. Wiem, wiem. Rafał uniósł ręce, dłonie otwarte. Nie oskarżam cię o nic. Chciałem tylko tę teczkę, którą trzymasz. Ona jest moja. Ramiona dziewczynki zacisnęły się jeszcze mocniej na zużytej skórze. Znalazłam. Teraz jest moja. Proszę, nie rozumiesz. Bardzo potrzebuję tych dokumentów. Są ważne. Są. Przełknął frustrację, wziął głęboki oddech. Spójrz, wyglądasz na głodną. Może usiądziemy, zjemy coś i porozmawiamy? Bez presji. Po prostu porozmawiamy. Nieufność wciąż malowała się na tej twarzy brudnej od kurzu i czasu, ale Rafał dostrzegł coś więcej. Zobaczył głód, zobaczył zmęczenie, zobaczył dziecko, które niosło świat na swoich barkach i nie miało ośmiu lat. Prawdziwe jedzenie? Pytanie padło po długiej ciszy. To nie jest żaden podstęp? Prawdziwe jedzenie. Co tylko zechcesz. Dziewczynka rozejrzała się na boki, kalkulując drogi ucieczki, mierząc ryzyko. W końcu skinęła głową. Dobrze, ale teczka zostaje przy mnie. Zostaje przy tobie. Szli obok siebie, przedsiębiorca bez krawata i dziewczynka z ulicy do kawiarni Church Bistro w kompleksie biurowym. Rafał zamówił pełny hamburger, frytki, sok pomarańczowy. Dziewczynka pochłonęła wszystko z gorliwością kogoś, kto nie wie, kiedy będzie następny posiłek. On tylko obserwował, czując ścisk w piersi, który nie miał nazwy. Kiedy skończyła i otarła usta wierzchem dłoni, w końcu spojrzała na niego z mniejszą nieufnością. Nazywam się Rafał. Jak ty masz na imię? Julka. Julka. Powtórzył imię, jakby trzymał coś kruchego. Julka, gdzie mieszkasz? Nigdzie. Odpowiedź padła bez emocji, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Śpię. Gdzie się da. Ławka w parku, pod wiaduktem, gdy jest zimno, próbuję znaleźć jakieś zadaszenie. A twoi rodzice? Mama zmarła dawno temu. Taty nigdy nie poznałam. Julka dłubała w resztkach frytek. Nauczyłam się radzić sobie sama. Rafał poczuł ścisk w gardle. Ile razy mijał takie dzieci na ulicy, nie widząc ich naprawdę. Ile razy odwracał wzrok, Zbyt zajęty arkuszami kalkulacyjnymi i umowami? Julka, ta teczka. Bardzo jej potrzebuję. Są w niej ważne dokumenty. Dokumenty, które dowodzą, że nic złego nie zrobiłem. Bez nich stracę wszystko, co zbudowałem. Spojrzała na niego tymi starymi oczami. A co ja z tego będę miała? Pytanie było słuszne, brutalne, ale słuszne. Czego chcesz? Julka pomyślała. Nie była to szybka refleksja. Była to dziewczynka, która być może po raz pierwszy mogła negocjować coś wartościowego i ważyła każde słowo. Chcę szkoły. Prawdziwej, nie takiej, co tylko daje jedzenie i wyrzuca. Chcę nauczyć się porządnie czytać, liczyć, takie rzeczy. Chcę miejsca do spania, które nie jest ławką w parku. I chcę jedzenia każdego dnia, nie tylko wtedy, gdy ktoś ma litość. Rafał poczuł pieczenie w oczach. Będziesz miała to wszystko. Prywatną szkołę, najlepszą, jaką znajdę. Dom, jedzenie, ubrania, wszystko. Obiecuję. Dorośli dużo obiecują. Ja nie jestem byle jakim dorosłym. A ty, Julko, nie jesteś byle jakim dzieckiem. Mogłaś zniknąć z tą teczką, mogłaś ją wyrzucić, ale ją zatrzymałaś. To mówi, kim jesteś. Julka mocno ścisnęła teczkę, zastanawiając się. Potem powoli otworzyła zamek błyskawiczny i zajrzała do środka. Papiery, mnóstwo papierów z drobnymi literami, których nie potrafiła czytać. To dużo warte? Warte jest wszystko. Zamknęła teczkę i przesunęła ją przez stół. Ręce Rafała zadrżały, gdy dotknął skóry. Otworzył, szybko przejrzał, a gdy zobaczył nienaruszoną główną umowę, łzy w końcu popłynęły. Dziękuję, Julko, bardzo ci dziękuję. Ej, spełnisz obietnicę? Spojrzał na tę małą, brudną, głodną dziewczynkę, która właśnie uratowała wszystko, co posiadał. I w tej chwili Rafał Jankowski zdał sobie sprawę, że ona nie uratowała tylko firmy. Uratowała coś w nim, co umierało, a czego on sam nie zauważał. Spełnię każde słowo. Dwudzieste szóste piętro nigdy nie wydawało się tak onieśmielające. Rafał wszedł do sali konferencyjnej o piętnastej pięćdziesiąt pięć z odzyskaną teczką pod pachą i Julką pod opieką Marty na dole, która patrzyła na nią ze zdumieniem i czułością, oferując gorącą czekoladę i pluszowego misia, którego trzymała w szufladzie nie wiadomo od kiedy. Edward Szymański już siedział, nieskazitelny w swoim włoskim szarym garniturze, z ledwo skrywanym drapieżnym uśmiechem. Obok niego trzech drogich prawników i dwóch przedstawicieli inwestorów. Mężczyzn o twardych wyrazach twarzy, którzy rozumieli tylko jeden język – wyniki.
Rafał. Edward nawet nie wstał. Punktualny jak zawsze. Rozwiążmy to szybko. Czas to pieniądz, a wygląda na to, że brakuje ci obu. Rafał położył teczkę na stole z namysłem. Dźwięk rozniósł się w cichej sali. Oryginalne dokumenty. Wszystkie. Umowy, pokwitowania, dowody wpłaty. Wszystko, co dowodziło mojej niewinności i co tajemniczo zniknęło w zeszłym tygodniu. Wyraz twarzy Edwarda zadrżał. Było to niezauważalne, ale zadrżał. Kopie każdy potrafi zrobić, Rafale. Nie są to kopie. Księgowy inwestorów, chudy mężczyzna w cienkich okularach, pociągnął teczkę i zaczął ją badać. Oryginalny papier firmowy, notarialnie poświadczone podpisy, oficjalne datowane pieczęcie. To są oryginały. Cisza, która zapadła, była ciężka jak beton. Edward wiercił się na krześle z zaciśniętą szczęką. Księgowy poświęcił czterdzieści minut na analizę każdej strony. czterdzieści minut, podczas których Rafał czuł, jak jego serce bije z każdą sekundą. Podczas których Edward stopniowo blednął. Podczas których mecenas Marek Wiśniewski pozwolił sobie na dyskretny uśmiech. Wszystko w porządku. Głos księgowego przeciął napięcie. Prace wykonane zgodnie z budżetem, płatności udokumentowane, bez żadnych nieprawidłowości. Zarzuty są bezpodstawne. Przedstawiciele inwestorów spojrzeli po sobie. Najstarszy, z siwymi włosami i czerwonym krawatem, skinął głową. Rafał, nie tylko utrzymujemy inwestycję, ale ją zwiększymy o dwadzieścia procent. Udowodniłeś, że masz uczciwość nawet pod presją. Jesteś partnerem, jakiego szukamy. Edward wstał gwałtownie, krzesło zgrzytnęło o podłogę. Uwierzycie w papiery, które pojawiły się magicznie? Uwierzymy w legalne dokumenty, które, jak widać, próbowałeś zniszczyć. Inwestor nie oderwał wzroku. Myślę, że lepiej, żebyś się wycofał, Edwardzie, i może skonsultował się ze swoimi prawnikami. Gdy sala opustoszała i został tylko mecenas Marek Wiśniewski, Rafał w końcu pozwolił, by jego ramiona opadły. Kim jest ta dziewczynka? Zapytał prawnik, ostrożnie chowając dokumenty. Ktoś, kto mnie uratował. I kogo ja uratuję w zamian? Rafał zjechał na dwadzieścia pięć. Piętro wieżowca w dzielnicy Wola i znalazł Julkę śpiącą na sofie w recepcji, z pluszowym misiem mocno przytulonym do piersi, z brudnymi, skulonymi nogami. Marta okryła dziewczynkę swoim własnym płaszczem. Rafał, szepnęła z czerwonymi oczami, co zamierzasz zrobić? Dam jej wszystko, co obiecałem i więcej.
W kolejnych dniach Rafał poruszył niebo i ziemię. Pani Anna Kozłowska, pracownica socjalna o kręconych włosach i ciepłym uśmiechu, kierowała każdym krokiem procesu tymczasowej opieki. Potrzebował odpowiedniego miejsca zamieszkania, zapisu do szkoły, wsparcia psychologicznego. Musiał udowodnić, że może być ojcem. Zabrał Julkę do hotelu pięciogwiazdkowego w centrum Warszawy. Chodziła po pokoju, dotykając każdej powierzchni, jakby nie wierzyła, że to wszystko jest prawdziwe. Marmurowa łazienka, łóżko king size, ogromny telewizor, widok na miasto. Czy to jest nieprawdziwe? Zapytała, patrząc na swoje odbicie w lustrze. Jest prawdziwe i zasługujesz na każdy jego kawałek. Kupili ubrania. Ekspedientka Katarzyna Wójcik, kobieta o łagodnym uśmiechu, traktowała Julkę jak księżniczkę, pokazując jej sukienki, spodnie, bluzki, buty sportowe. Dziewczynka przymierzała każdą rzecz z szacunkiem, jakby były wykonane ze szkła. Kiedy Julka wyszła z przymierzalni w nowej, niebieskiej sukience i białych butach sportowych, spojrzała na Rafała błyszczącymi oczami. Jestem ładna? Jesteś piękna. Zawsze byłaś, tylko teraz cały świat może to zobaczyć. Dyrektorka Ewa Nowak z prywatnej szkoły podstawowej imienia Marii Curie Skłodowskiej na Żoliborzu przyjęła ich oboje w swoim gabinecie pełnym książek i roślin. Była kobietą w średnim wieku, o łagodnym spojrzeniu i stanowczym głosie. Julka wciąż nie jest piśmienna? Zapytała bez osądzania. Trochę nauczyłam się na ulicy, odpowiedziała Julka cichym głosem, ale niewiele. Więc nauczymy. Nauczycielka Joanna Dąbrowska, nasza najlepsza nauczycielka do nauki czytania i pisania, zaopiekuje się tobą. Mamy też zajęcia wyrównawcze po lekcjach. Nie zostaniesz w tyle, kochanie. Rafał kupił dom na Żoliborzu. Trzy sypialnie, podwórko z drzewami, przestronna i jasna kuchnia. Czekając na przeprowadzkę, mieszkali razem w jego mieszkaniu. Rafał nauczył się robić śniadania, Julka nauczyła się ufać. Czytał jej książki dla dzieci przed snem, a ona powoli przestała budzić się z krzykiem w środku nocy. Miesiąc później Rafał był w biurze, gdy Marta ogłosiła niespodziewaną wizytę. Edward Szymański wszedł z miną kogoś, kto trzyma wszystkie karty. Rafał, musimy porozmawiać, na osobności. Kiedy zostali sami, Edward położył skórzaną teczkę na stole. Zatrudniłem detektywa. Odkryłem ciekawe rzeczy o twojej nowej córeczce. Żołądek Rafała ścisnął się. Julka jest córką Mariny Wesołowskiej. Pamiętasz ją? Twoja była asystentka administracyjna, zwolniona dwa lata temu za ujawnienie poufnych informacji konkurencji. Ta sama Marina, która przysięgała, że jest niewinna i która zmarła sześć miesięcy później w dość tragicznych okolicznościach.
Czego chcesz, Edwardzie? Chcę czterdzieści procent Jankowski Holding Nieruchomości za połowę wartości rynkowej. A w zamian ta informacja nie wycieknie do prasy. Wyobraź sobie skandal. Przedsiębiorca adoptuje córkę pracownicy, którą sam zwolnił i zniszczył. Ta narracja pisze się sama. Rafał poczuł, jak gniew gorąco podchodzi mu do gardła. Wyjdź z mojego biura. Zastanów się, Rafale. Twoja reputacja nie przetrwa. Inwestorzy uciekną. Wszystko, co zbudowałeś, runie, a dziewczynka dowie się, że to ty zniszczyłeś jej matkę. Jak myślisz, jak to się skończy? Powiedziałem, wyjdź. Kiedy Edward wyszedł, Rafał zadzwonił do mecenasa Marka Wiśniewskiego i opowiedział mu wszystko. Potem z ciężkim sercem usiadł z Julką. Julka, muszę cię o coś zapytać. Twoja mama, jak się nazywała? Marina. Marina Wesołowska. Julka spojrzała na niego przestraszona. Dlaczego? Pracowała w mojej firmie. Dwa lata temu została zwolniona. Mówiono, że ujawniła ważne informacje, ale... Wziął głęboki oddech. Musisz wiedzieć, że to zbadam. Odkryję prawdę. Mama zawsze mówiła, że nic złego nie zrobiła. Łzy spłynęły po policzkach Julki. Zawsze, aż do końca. Rafał mocno ją objął. Więc udowodnimy to razem. Strategia Edwarda była jasna. Ujawnić informacje i zniszczyć Rafała, zanim ten zdąży się bronić. Ale mecenas Wiśniewski znał grę. Uprzedzimy ich. Opowiemy historię po naszemu, z pełną przejrzystością. Prawda jest najlepszą obroną. Rafał zgodził się, mimo że znał ryzyko. Tydzień później nagłówek wybuchł w Pulsie Biznesu. Przedsiębiorca adoptuje bezdomną dziewczynkę, która uratowała jego firmę i odkrywa związek z przeszłością. Artykuł opowiadał wszystko. Zniknięcie dokumentów, spotkanie z Julką, zwrot teczki, trwająca adopcja. I tak, wspominał Marinę Wesołowską. Zwolnienie, zarzuty i zobowiązanie Rafała do ponownego zbadania sprawy. Telefon w biurze nie przestawał dzwonić, lecz nie z krytyką, ze wsparciem. Organizacje społeczne oferowały partnerstwo. Przedsiębiorcy chwalili postawę. Dziennikarze chcieli przeprowadzić wywiad z Julką, która uprzejmie odmawiała, dopóki nie poczuje się gotowa. I wtedy, trzy dni po artykule w Pulsie Biznesu, zadzwonił Paweł Domański, dyrektor grupy inwestycyjnej Modrzew. Rafał, mam propozycję. Pięć milionów na stworzenie ustrukturyzowanego programu dla dzieci w trudnej sytuacji życiowej. Domy opieki, edukacja, szkolenia zawodowe, wsparcie psychologiczne i zachęta do adopcji, zwłaszcza starszych dzieci, których nikt nie chce.
Spotkanie odbyło się w siedzibie Grupy Inwestycyjnej Modrzew. Paweł Domański, jego zespół do spraw odpowiedzialności społecznej, Rafał, mecenas Marek Wiśniewski i, ku zaskoczeniu wszystkich, Julka. Dziewczynka poprosiła, by mogła pójść. Chcę zrozumieć, co zamierzacie zrobić, powiedziała z dorosłą powagą. Kiedy przedstawili program Nadzieja Julki, kompletny z planami domów opieki, programem nauczania i strukturą wsparcia rodzinnego, Paweł odwrócił się do Julki. Byłabyś ambasadorką projektu. Twoja twarz, twoja historia. Co o tym sądzisz? Julka pomyślała. Wszyscy czekali. Zgadzam się, ale pod jednym warunkiem: na końcu musi być prawdziwa rodzina. Nie wystarczy tylko dać dom i jedzenie i zostawić dzieci same, kiedy dorosną. Musi być ktoś, kto kocha. Dorośli obecni w pokoju poczuli ciężar tych słów. Paweł skinął głową, a w jego oczach pojawił się błysk. Masz rację, zapewnimy to. Każde dziecko będzie miało wsparcie, dopóki nie znajdzie rodziny, bez względu na to, ile czasu to zajmie. Sześć miesięcy później, w sali kolumnowej w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, program Nadzieja Julki został oficjalnie uruchomiony. Władze, przedsiębiorcy, przedstawiciele organizacji społecznych. I w centrum dziesięcioletnia dziewczynka, umiejąca czytać i pisać, ubrana z elegancką prostotą, która bez strachu podeszła do mikrofonu. Nazywam się Julka. Sześć miesięcy temu mieszkałam na ulicy, nie miałam nic. Dziś mam ojca, dom, szkołę i przyszłość, ale na zewnątrz są tysiące innych dzieci. Ten projekt nie dotyczy mnie, dotyczy ich wszystkich. Każde dziecko zasługuje na szansę. Każde dziecko zasługuje na rodzinę. Miałam szczęście znaleźć kogoś, kto dotrzymał obietnicy. Teraz naszym obowiązkiem jest dać to samo szczęście innym. Audytorium wybuchło oklaskami. Rafał, siedząc w pierwszym rzędzie, nie zdołał powstrzymać łez. W ciągu sześciu miesięcy dwieście dzieci opuściło ulicę. Wszystkie w tymczasowych domach, otrzymujące edukację, wsparcie. Pięćdziesiąt zostało już adoptowanych. Historie mnożyły się. Pary, które zawsze chciały mieć dzieci, rodziny, które otworzyły swoje ramiona. Samotni ludzie tacy jak Rafał, którzy odkryli cel. Dochodzenie w sprawie Mariny Wesołowskiej ujawniło to, co oczywiste. Była niewinna. Wyciek informacji został zaaranżowany przez Edwarda Szymańskiego, który podłożył fałszywe dowody, aby wyeliminować kompetentną pracownicę, która odkryła nieprawidłowości w jego kontach. Rafał publicznie oczyścił imię Mariny, ustanowił stypendium ku jej pamięci i upewnił się, że Julka poznała prawdę. Jej matka była uczciwą kobietą, która zapłaciła cenę za robienie tego, co słuszne.
Jak ty, powiedziała Julka, gdy jej opowiedział. Dlatego się spotkaliśmy, bo jesteśmy podobni. Jankowski Holding Nieruchomości rozkwitł w nieoczekiwany sposób. Julka, która towarzyszyła Rafałowi na niektórych spotkaniach, zadała pewnego sobotniego popołudnia proste pytanie. Tato, dlaczego budujecie tylko drogie budynki? Dlaczego nie budujecie dobrych i tanich domów dla ludzi takich jak ja kiedyś? To pytanie wywołało rewolucję. Rafał stworzył nowy dział, skupiony na wysokiej jakości mieszkalnictwie socjalnym. To nie była działalność charytatywna, lecz mądry biznes. I stała się to najbardziej udana linia firmy, udowadniająca, że cel i zysk mogą iść w parze. Dwa lata po spotkaniu na chodniku, na dwunastych urodzinach Julki, dom na Żoliborzu był pełen. Pani Anna Kozłowska, która towarzyszyła każdemu krokowi adopcji, dyrektorka Ewa Nowak i nauczycielka Joanna Dąbrowska, które widziały, jak dziewczynka rozkwita intelektualnie. Paweł Domański, który co tydzień odwiedzał projekt. Mecenas Marek Wiśniewski, który stał się honorowym dziadkiem. Marta, która traktowała Julkę jak ukochaną siostrzenicę. Rafał obserwował dziewczynkę śmiejącą się z kolegami ze szkoły, tak inną od przestraszonego dziecka, które obejmowało mokrą teczkę. Pani Anna Kozłowska podeszła do niego. Uratowałeś tę dziewczynkę, a nie? Rafał pokręcił głową. To ona uratowała mnie. Miałem wszystko i nie miałem nic. Julka nauczyła mnie, co jest ważne. Jankowski Holding Nieruchomości podwoił swój rozmiar. Program Nadzieja Julki pomagał ponad tysiącowi dzieci. Ale dla Rafała prawdziwy sukces mierzył się w drobniejszych rzeczach. Codziennych śniadaniach, zebraniach rodziców w szkole, odrabianiu lekcji przy kuchennym stole, kolacjach, podczas których Julka opowiadała o swoim dniu, a on naprawdę słuchał. Julka postanowiła, że zostanie architektem, ale z naciskiem na projekty społeczne. Chciała budować godne domy dla tych, którzy zawsze żyli w niegodności. Rafał nie był zaskoczony. Pięć lat po pierwszym spotkaniu ojciec i córka wrócili na dwudzieste piąte piętro wieżowca w dzielnicy Wola, gdzie wszystko się zaczęło. Julka, mająca teraz czternaście lat, robiła pracę szkolną na temat przedsiębiorczości społecznej. To tutaj mnie zobaczyłeś? Zapytała, patrząc przez okno. Tak, byłaś tam na dole, tuląc tę teczkę, jakby od niej zależało twoje życie. Zależało, tylko jeszcze o tym nie wiedziałam. Program Nadzieja Julki rozszerzał się na dziesięć polskich miast. Były plany na Europę Środkową. Julka miała zostać formalnym partnerem firmy po ukończeniu studiów, zarządzając działem odpowiedzialności społecznej. Poszli do tej samej kawiarni bistro co pierwszego dnia. Ten sam pracownik wciąż tam pracował. Wy! Uśmiechnął się, rozpoznając ich. Dziewczynka z teczką. Człowieku, wszyscy tutaj znają tę historię. Jesteś sławna.
Nie chcę być sławna. Julka wzięła swojego hamburgera. Chcę tylko pomagać innym dzieciom. Kiedy jedli, Rafał spojrzał na córkę, którą podarowało mu życie. Dziewczynkę, która w wieku ośmiu lat miała odwagę zaufać obcemu. Dziewczynkę, która zmieniła nie tylko jego życie, ale tysiące innych. Julka, nigdy ci tak naprawdę nie podziękowałem za to, że mi wtedy zaufałaś. Dotrzymałeś obietnicy, szkoła, dom, jedzenie, rodzina. Uśmiechnęła się. Nawet gdy było ciężko, gdy ten zły człowiek próbował nas rozdzielić, nie poddałeś się. Nigdy z ciebie nie zrezygnuję. Wiem. I ja nigdy z ciebie nie zrezygnuję. Dekadę po spotkaniu na chodniku Rafał siedział w audytorium Wydziału Architektury Politechniki Warszawskiej. Julka, mająca teraz dwadzieścia trzy lata, szła przez scenę, aby odebrać swój dyplom. Była najlepszą studentką na roku, specjalizującą się w mieszkalnictwie społecznym, z trzema nagrodzonymi projektami jeszcze przed ukończeniem studiów. W przemówieniu dyplomowym Julka podziękowała profesorom, kolegom, a potem spojrzała na Rafała na widowni. Chcę podziękować mojemu tacie, Rafałowi Jankowskiemu. Nauczył mnie, że sukces nie mierzy się tym, co masz, ale tym, co budujesz dla innych. Że bogactwo bez celu to ukryta bieda. Że rodzina to nie krew, to wybór. On wybrał mnie, kiedy nikt nie wybierał. Teraz jest moja kolej, aby wybrać. Wybieram budowanie świata, w którym żadne dziecko nie będzie musiało obejmować mokrej teczki na ulicy, aby mieć przyszłość. Gdzie każde dziecko będzie miało to, co ja miałam, szansę. Audytorium wybuchło oklaskami. Rafał płakał bezwstydnie. Tej nocy w domu podczas uroczystości Julka złożyła propozycję. Tato, chcę zmienić nazwę firmy. Jankowski i Wesołowska Nieruchomości. Dla ciebie, dla mojej mamy i dla tego, co razem zbudowaliśmy. Julka. I chcę, żeby nasz następny projekt był ambitny. Całe miasto. Zaprojektowane od podstaw dla rodzin o niskich dochodach, ze szkołami, ośrodkami zdrowia, terenami rekreacyjnymi, tworzeniem miejsc pracy. Miasto, w którym dzieci takie jak ja mogłyby mieć prawdziwe dzieciństwo. Rafał spojrzał na córkę, która kiedyś była głodną dziewczynką ze skradzioną teczką. Spojrzał na błyskotliwą, wykształconą kobietę, pełną marzeń, które stały się możliwe, ponieważ ktoś pewnego dnia postanowił postąpić właściwie. Więc zbudujmy to miasto. Razem. Edward Szymański stracił wszystko. Śledztwo ujawniło lata oszustw, zawyżone kontrakty, łapówki. Odpowiadał w kolejnych procesach. Jego firma zbankrutowała. Jego przyjaciele zniknęli. Zbyt późno odkrył, że władza bez charakteru to zamek z piasku.
Rafał nigdy nie czuł satysfakcji z upadku rywala. Czuł jedynie ulgę, że prawda zwyciężyła. Marta, zawsze wierna, była teraz dyrektorką administracyjną. Mecenas Marek Wiśniewski na emeryturze co tydzień odwiedzał, by zjeść kolację i zagrać w szachy z Julką. Pani Anna Kozłowska została oficjalną doradczynią Nadziei Julki. Paweł Domański stał się partnerem inwestycyjnym w społecznych projektach firmy. Tego wieczoru, gdy wszyscy odeszli, Rafał i Julka usiedli w ogrodzie, patrząc w gwiazdy. Wiesz, co jest zabawne? Powiedziała Julka. Uratowałeś mnie, myśląc, że ratujesz swą firmę. Ale w końcu uratowałeś siebie. A ty uratowałaś mnie, myśląc, że ratujesz kolację, ale w końcu uratowałaś całe moje życie. Roześmiali się. Czysty, prawdziwy śmiech kogoś, kto wie, że najlepsze w życiu nie tkwi w zbudowanych budynkach czy podpisanych umowach, lecz w kolacjach przy stole, w rozmowach przed snem, w wspólnie snutych planach. Rafał Jankowski w wieku pięćdziesięciu dwóch lat spojrzał na Julkę Jankowską, dyplomowaną architektkę, przedsiębiorczynię społeczną, swoją córkę, i uświadomił sobie, że ta bosa dziewczynka, ściskająca mokrą teczkę, nie tylko uratowała jego firmę, uratowała jego duszę, a on, dotrzymując obietnicy złożonej w prostej kawiarni, odkrył, że prawdziwego sukcesu nie mierzy się w piętrach budynków, lecz w zmienionych życiach, w dzieciach, które śpią w łóżkach, a nie na chodnikach, w rodzinach zbudowanych z wyboru, a nie z przypadku. Teczka, która wszystko zmieniła, nie zawierała tylko umów i dokumentów, zawierała przyszłość. I ta przyszłość teraz należała do wszystkich.